Dzień dobry. Nagrywam, moi drodzy, filmik odnośnie sesji ciążowych, ponieważ często pytania, które od Was dostaję, powtarzają się i też nie zawsze mam wrażenie, że odpowiadając na nie szybko na Messengerze, WhatsAppie czy telefonicznie, to wyczerpuję temat. I postanowiłam, że nagram właśnie taki krótki przewodnik, jak właśnie przygotować się do sesji ciążowych, bazując na tych pytaniach, które najczęściej do mnie trafiają. Nie mam tutaj żadnej listy tych pytań, natomiast mam je wszystkie w głowie, więc, albo prawie wszystkie, więc możliwe, że będę coś do tego materiału później dogrywać. Natomiast takim pierwszym pytaniem, które najczęściej zadajecie, to tak naprawdę jest pytanie, kiedy zapisać się na sesję ciążową. Odpowiednio miesiąc wcześniej, jeżeli się ze mną skontaktujecie przed takim docelowym terminem sesji ciążowej, to na pewno znajdziemy taki dogodny termin. Sesję ciążową wykonujemy pomiędzy 28 a 34 tygodniem ciąży, natomiast 35, 36 tydzień też jest to czas, kiedy tą sesję można wykonać, bo tak naprawdę jest to sprawa indywidualna. I jeżeli czujecie, że to już jest ten moment, to zapraszam. Zawsze tą sesję lepiej wykonać troszkę wcześniej, aniżeli później jej po prostu no, nie wykonać, tak? Więc tutaj to jest tak pierwsza odpowiedź, czyli pomiędzy 28 a 34 tygodniem ciąży to jest taki optymalny termin właśnie na spotkanie. I teraz to, co też bardzo często się pojawia, to tak naprawdę pytanie, jak się przygotować do tej sesji. Jeżeli macie ochotę, to można skorzystać z makijażu i fryzurki i taka usługa wtedy jest tutaj u mnie na miejscu wykonywana. Przyjeżdżają dziewczyny i równocześnie malują i czeszą przed sesją. Więc wszystko jest w jednym miejscu, ale można sobie też na zewnątrz skorzystać z takiej usługi i przyjechać gotowym. Natomiast czy makijaż i fryzura są obowiązkowe do sesji, no to oczywiście tutaj jest pytanie, odpowiedź, że nie. Ważne jest, żebyście Wy, drogie Panie, się dobrze czuły na tej sesji. Jeżeli nie macie ochoty przygotować się pod względem makijażu czy fryzury, to z mojej strony zawsze doradzam, jeżeli na przykład na co dzień macie proste włosy, to warto sobie zrobić chociaż falę albo zakręcić, tak żebyście na tej sesji na przykład wyglądały inaczej. Tutaj, jeśli chodzi o makijaż, jeżeli się nie malujecie na co dzień, to można sobie zrobić delikatny makijaż albo też go nie robić, dlatego że Nie zawsze, jeżeli coś zrobimy nowego, to nie zawsze nam się to podoba. I jeżeli przychodzicie na przykład na sesję i a zrobiłam sobie za mocny makijaż, to okej, można go zawsze powiedzmy gdzieś tam zmazać przed sesją i nic się nie dzieje. Ale jeżeli na przykład wiecie, że macie termin za miesiąc na sesję, to zróbcie sobie w domu taką fryzurę, taki makijaż, jak się Wam podoba, i zobaczcie, jak się w tym czujecie. Ponieważ jeżeli już wykonamy zdjęcia, to to już jest jakby finalny efekt. Ja oczywiście później dokonuję przeróbek delikatnych czy retuszu skóry, wiadomo. Natomiast tutaj bardzo ważne jest to, żeby przede wszystkim na tej sesji się czuć dobrze. Kolejnym takim pytaniem jest, co zabrać ze sobą na sesję. I tutaj jest bardzo dużo możliwości. Przede wszystkim zaznaczę, że bardzo ważne i takie ułatwiające nam życie jest, jeżeli Panie zabieracie ze sobą bieliznę jasną, czyli na przykład cielistą, to jest opcja idealna, i też ciemną. Oczywiście w obróbce później ja mogę sobie poradzić z ciemnym biustonoszem na przykład do jasnej sukienki. Natomiast <clears throat> podczas sesji <clears throat> ja również wykonuję Wam materiał wideo. I z materiału wideo nie jestem już w stanie przerobić na przykład ramionczek od biustonosza. <clears throat> Więc tutaj polecam i bardzo proszę i zawsze przypominam o zabraniu ze sobą dwóch rodzajów bielizny w dwóch kolorach. O, może w ten sposób. Jeżeli macie swoje ulubione sukienki, spodnie ciążowe, nieciążowe, coś, w czym się dobrze czujecie, to naprawdę możecie na sesję przyjechać nawet z walizką ubrań albo z dwoma. Tutaj nie ma żadnego limitu. Jeżeli ubrań nie wykorzystamy, no to nie wykorzystamy. Ale ważne, że one będą i w trakcie sesji będziemy mogły zadecydować, że a to jednak w to wskoczymy, albo w to jednak nie wskoczymy. <clears throat> Jeśli chodzi o buty, nie trzeba zabierać butów. Mało kiedy wykorzystujemy buty do sesji ciążowych. Natomiast na wyposażeniu tutaj u mnie w studio mam jeszcze kilka, myślę, że już kilkanaście sukienek, z których Panie korzystacie. I teraz to ilość tych sukienek ciągle się rozrasta. Domawiam przeróżne sukienki, czasami na życzenie, czasami coś mi się spodoba i stwierdzam, że a taki design jeszcze na przykład by mi się przydał w studio. Więc jak sobie zajrzycie na moją stronę internetową, to w zakładce sesje rodzinne, później są sesje ciążowe.
Są zdjęcia z poprzednich sesji i tam na zdjęciu jest naniesione grubą czcionką <laughs> informacja, jest naniesiona informacja grubą czcionką, że sukienka jest dostępna w studio. I te sukienki generalnie są sukienkami uniwersalnymi, czyli i panie z rozmiarami XL, L w nie wejdą, jak i panie z rozmiarami S, XS też nie będą miały tych sukienek za dużych, ponieważ one są tak dostosowane, żeby właśnie można je było wykorzystać do sesji ciążowych głównie i żeby ten rozmiar był odpowiedni. Więc tutaj ja nie będę się w te sukienki przebierać i Wam pokazywać, jaki to jest rodzaj sukienek. Odsyłam Was bardzo proszę na moją stronę internetową i tam na bieżąco wrzucam takie zdjęcia. Dobrze, to mamy. Teraz tak, jeżeli chodzi o dodatki do sesji ciążowych, to tutaj na wyposażeniu mam bukiety, takie powiedzmy klasyczne, jeżeli Panie sobie chcą z nich skorzystać. W okresie powiedzmy od wiosny, wiosna, lato, jeżeli mamy takie kwiaty, tulipany, róże dostępne, to też ja zawsze przed sesją ciążową pytam, czy będziemy takie ujęcia z kwiatami robić i wtedy zakupuję takie kwiaty i one są do wykorzystania podczas sesji. Natomiast w zimie, a nagrywam ten film w zimie, no jest troszkę ciężko z dostępem do kwiatów, chociaż na przykład, żeby je przynieść do domu i żeby one nie klapły gdzieś tam w drodze, więc posiłkujemy się kwiatami sztucznymi. I teraz, jeśli chodzi o zdjęcia, które wykonujemy podczas sesji, <clears throat> to wachlarz tutaj stylizacji i koncepcji i wykorzystania teł fotograficznych i wykorzystania aranżacji studio jest naprawdę ogromny. I za każdym razem, gdy wybieracie się do mnie na sesję, to ja też Was pytam, jaka stylizacja mniej więcej Was interesuje. Ponieważ mamy panie, które uwielbiają sukienki pufiaste, chcą się czuć na sesji jak księżniczki. Mamy wtedy na przykład tylko jednolite tło i te sukienki, i tutaj mamy całą koncepcję jakby tworzoną na podstawie tego. Mamy panie, które uwielbiają naturalność, wskakują w dżinsy, w top, w białą koszulę, siadają na kostce i tak naprawdę nic więcej nie trzeba. Ja staram się, i tutaj znowu odwołam się do swojej strony internetowej, staram się na tej stronie internetowej wrzucać mniej więcej wszystkie koncepcje, tak żeby można się było też zainspirować. Więc jeżeli, drogie Panie, wybieracie się do mnie na sesję A ciążową, to naprawdę zapraszam na tą stronę internetową. Zobaczcie sobie, jakie zdjęcia Wam się mniej więcej podobają. Oczywiście w trakcie sesji też zmieniamy. Zmieniamy scenerię, zmieniamy kolor tła. Zazwyczaj dwie, trzy takie stylizacje robimy, tak żeby te zdjęcia nie były wszystkie po prostu jednakowe, tylko i na przykład z innym ujęciem, inną pozycją. I chyba taka ostatnia rzecz, która mi przychodzi na myśl, to oczywiście na sesję warto zabrać swojego męża, partnera, dzieci, jeżeli już macie. Zdarzyło mi się, że ktoś zabrał całą rodzinę, była babcia, dziadek i jak najbardziej zapraszam. Jeżeli wybieracie się taką większą ekipą, to proszę dajcie mi tylko tak znać, że będziecie na przykład, nie wiem, wy, dzieci i na przykład jeszcze, nie wiem, rodzice od jednego z Was albo, nie wiem, od obydwóch z Państwa. Ponieważ wtedy ja też mogę się przygotować i też na przykład jeżeli mam sesję po sesji, to przesuwam sobie kolejną sesję albo angażuję dla Was, rezerwuję dla Was większą część dnia, tak żeby nie było tutaj pośpiechu i żeby każdy czuł się tutaj jak u siebie w domu, a przynajmniej komfortowo. I to myślę, że wyczerpałam na tą chwilę te wszystkie pytania, które najczęściej się pojawiają. A jeżeli coś jeszcze się pojawi, albo o czymś zapomniałam, to po prostu je dogram. Dziękuję za uwagę.